Bang, bang, bang! Telepatia.
Tak, to jest telepatia.
Telepatia. Telepatia.
Doberek książkoholicy. Dzisiaj jest ze mną Kat.
Cześć.
I zrobimy coś fajnego.
Przygotowałyśmy dla Was challenge, który nie ma nazwy, ale jestem pewna, że Kat zaraz coś fajnego wymyśli i wpisze Wam w tytule filmiku i w ogóle wszyscy będziecie wow, o co chodzi? Tak, właśnie tak będzie super wyglądać.
Tak. Kat wytłumaczy zasady, ponieważ Kat jest bardzo kreatywna i wymyśliła nam ten fajny challenge. I lepiej wytłumaczy zasady niż ja.
Challenge polega na tym, iż będziemy sprawdzać nasze nadprzyrodzone zdolności telepatyczne. Karolina, która siedzi tam za kamerą, pozdrawiam,
Karolina, przywitaj się.
Dzień dobry.
będzie nam rzucała poszczególne hasła, które wymyśliła moja przyjaciółka Mary, która
Którą pozdrawiamy.
Ale mi nadgarstek strzyka. Będzie nam rzucała poszczególne hasła, a my, odwracając się plecami do siebie, będziemy wam na naszych karteczkach pisali w ciągu 15 sekund pierwsze skojarzenie książkowe, które przychodzi nam do głowy po usłyszeniu tej kategorii.
Zapomniałyśmy dodać jednej rzeczy. Jeżeli chodzi o punktowanie za każdy raz, kiedy obie mamy tą samą odpowiedź, dostajemy jeden punkt.
No i
Tyle.
jeżeli jesteśmy
Kami.
telepatyczkami, <laughs> to na pewno zgadniemy więcej niż 15 odpowiedzi. To jest nasz challenge.
Tak.
Każdy może sobie ustalić swój własny limit. Zachęcamy do robienia tego challenge'u, bo naprawdę może wyjść to fajnie, mam nadzieję chyba.
Tak, mamy taką nadzieję. Będzie fajnie.
<laughs> Mam nadzieję chyba.
Musi być fajnie.
Pierwsza kategoria cyfry. Czas, start.
Ale to dla was gram! <laughs>
3,
3,
15.
4.
4.
<laughs> To samo.
Punkt dla nas!
Kategoria rośliny. Czas, start.
Lol.
To.
Idealnie.
No, 3, 4.
3, 4.
Oj, inne są.
Ej, ale z Harry'ego Pottera.
To pół punktu. Nie, no dobra.
Nie no, nie.
Ubrania. Czas, start.
Chyba to nie będzie to samo, bo coś dłużej piszesz.
Nie.
Stop.
To miało być bal bożonarodzeniowy, ale chciałam... Pomyślałam o rywalkach jako drugich.
Aha.
Ale to i tak byśmy nie trafiły.
Dobra.
Ciąża. Czas start.
Co? Kurde!
Stop.
3, 4.
4.
Okej.
O Boże, Mary.
Okej. Woda. Czas start.
Fuck! Nie pomyślisz o tym raczej.
Stop.
Nie. Jezioro na błoniach Trytony.
Ej, to jest zbliżone!
Chłopiec. Czas start.
Nie, to nie będzie to samo.
Nie, to nie będzie to samo.
Ale jestem okropna.
Stop.
3, 4.
No bo on nie jest chłopcem, ej! To jest mężczyzna. To jest twój mężczyzna.
Szpital. Czas start. Okej, koniec czasu.
3, 4.
Dobrze.
Eee!
Kategoria kolejna. Lód. Czas start. Stop.
3, 4. Lód?
Mm-mm.
Ale lód w sensie zamknięte U?
Lód. Tak.
Ja pomyślałam o ludziach.
Ja pomyślałam... Ja się też przez chwilę zastanawiałam, czy chodzi o lód, czy o lód.
Ej, no bo lód, no bo...
I jakby...
To było niesprecyzowane, tak to też bym wzięła bliźnięta.
A jakby chodziło o ten lód, to też bym wpisała rywalki.
Ściana. Czas start. Stop.
Ja dopisuję tylko do końca słowo.
No.
Nie wiem, czy pomyślimy o tym samym.
3, 4.
Polecam tę książkę.
Tak.
Macie ją przeczytać.
Bardzo polecamy.
<laughs> Alex.
Kategoria chmury. Czas start.
Nie zgadniesz tego.
No nie, bo mi nic nie przychodzi do głowy.
Stop.
Przywróceni, bo to jest książka o niebie w sumie.
Aha. Ja pomyślałam o naszym blogu i
Angel Fall.
Kategoria kolejna. Kolczyk. Czas start.
Pomyślałam o wspaniałym stuleciu.
nie wiem, czy tam był kolczyk. Ale to jedyne, co mi przychodzi na myśl, jak chodzi o biżuterię.
Nie no.
Stop.
3, 4.
4.
Kategoria samobójstwo. Czas start.
O shit.
Ale dobra kategoria. A!
Mam teraz taki natłok myśli w głowie i nie mogę...
Stop. Choroba psychiczna. Czas start. Stop. Kategoria kamuflaż. Czas start.
Mam nadzieję, że myślisz o tym, co ja.
Stop.
3, 4.
4. <laughs> Tak.
Owady. Czas start.
Jak o tym nie pomyślisz, to ci zjem mózg. No co ty? Kap!
Stop.
Shit.
Byłam pewna, że o tym pomyślisz.
Ale...
Ty mi tą książkę poleciłaś. Masz gorączkę?
Kolejna kategoria.
Tu, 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 tu.
Alkohol. Czas start.
Nie!
Kap! Kap!
Stop.
Mam nadzieję, że ty pomyślisz o tym, a nie o tym drugim, o czym pomyślałam.
Kończę słowo. Dobra, 3, 4.
4.
Bang!
Bo pomyślałam też o piwie kremowym, ale stwierdziłam, że nie, pomyślisz bardziej o whisky.
Nie, no co ty?
Jutrzyk. Czas, start.
A, mam tylko ten obraz w głowie.
Scream Queens.
Też. Nie, mam tylko obraz w głowie.
Marcepan.
Stop.
Telepatia!
Patia!
Patia! Patia!
Moda. Czas, start.
To jest okropne.
Stop.
Ups.
Koty. Czas, start.
Dobra, wiem.
Nie pomyślisz o... Nie pomyślisz o tym. Nie pomyślisz o tym pewnie.
Ja idę w klasykę.
Stop.
3, 4. Pani Norris.
Mi się od razu Dom Nocy, bo tam było dużo kotów.
A.
Gwiazdy. Czas, start.
Czyżbyśmy nie myślały o tym samym? Chyba że myślimy.
Stop.
3, 4.
4.
Ja napisałam w skrócie.
<laughs> Okej.
Internet. Czas, start.
A.
No ja mam pomysł.
A.
W kinach teraz leci.
A.
Stop.
Jeżeli będziemy miał 10 punktów, to jesteśmy telepatyczkami, bo zmieniłam zasady, bo mogę.
Olimpiada. Czas, start.
A.
O kurde. To w ogóle nie jest...
No mi też to nie jest, ale okej.
Nie, bo to już...
To ogólnie...
Stop.
No.
Ortografia. Czas, start.
Chyba nie myślimy o tym samym.
Stop.
3, 4. Percy miał dysleksję, to stwierdziłam, że się jakoś liczy.
Chciałam wpisać Love Rosie, ale ty nie czytałaś, więc wpisałam słownik. 12!
Czekaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 2... 12 punktów! <coughs> Proszę Państwa, 12 punktów. Nie wiem na ile, <laughs> bo kilka było sfejlowanych, ale to już będziemy tutaj...
Tak.
Kat mówi, że tu gdzieś podamy, że 12 na ileś tam punktów. To już ogarnie, jak będzie montowała.
Tak. Bo przy montażu, bo nie jesteśmy pewne, ile było kategorii.
Z czego wynika, że mamy nadprzyrodzone zdolności i jesteśmy telepatyczkami?
Patyczkami.
Antenka.
To by było na tyle. Zachęcamy Was do tego, żebyście i Wy spróbowali ze swoimi znajomymi, czy jesteście telepatyczkami, patykami, tak.
Telepatami. Telepatriusze.
Tak.
Nie, to nie to. <laughs> To byli templariusze, whatever.
W komentarzach możecie nam pisać, o jakich książkach czy innych rzeczach pomyśleliście przy kategoriach, które tutaj były.
Tak, i powiedzcie nam coś o samobójstwie, w sensie, no bo ja nie wiem.
O waszych skojarzeniach. Ja też nie wiem, nie?
Nic mi tyle, a nie. No nieważne. Piszcie w komentarzach jakieś propozycje. No i co?
Jeżeli chcecie, żebym jeszcze kiedyś nagrała filmik z Kat, to koniecznie piszcie.
Ja nie chcę. Mnie to siłą przyciągnęła. <laughs> Żartuję.
Związałam ją, prawda?
Tak.
I tak. I
To zostałam zmuszona, zapłaciłam. <laughs> Dobra, no to...
to by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnym filmiku.
Jej!
Doberek Książkoholicy.
Czekaj, bo się tak... <laughs> Porwała mnie i tutaj przywiązała. Jestem przywiązana do łóżka. Nie chciałam tu być. Ej, zrobimy 10 sekund, bo 15 jest za dużo.
Tak. Tak.
To musi być na refleks, wiecie.
Tak, zgadzam się.
Odwracacie się plecami i ja wam mówię.
Czyli jak się ten, tak wiesz, z pistoletem. <laughs> Jak się ten, wiesz, z pistoletem.
Kolejne karteczki.
Ta, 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 ta.
Bo ja jeszcze nie przeczytałam.
W ogóle nie czyta książek, ja nie wiem, co to jest za...
Booktuberka.
Booktuber. <laughs> Nie.
Chciałam wam powiedzieć, że czas już się skończył, jakieś...
Spoiler! Dlaczego ja tym rzucam? All you need is cupcake. Jak macie jakieś pomysły do kategorii samobójstwa, to piszcie w komentarzach, bo wyprało mi mózg.
Mi też.
Męczyłam się.
Ja też.
To jest bardzo męczący wysiłek fizyczny, polski język trudny atak.
No, wbrew no. Tak.
Mary była pewna, że to wybierzemy, ona lubi tę książkę.
A, ok, ja nie lubię.
Słownik!
Tobie też tak zaschło w gardle?
Tak, strasznie. Muszę się napić.
Pięknie. Ja się zmęczyłam.
Ja też.